Mam czarny ekran. No, nic nie widzę.
No mi odpaliło, ale jesteś kropeczka, jesteś.
O, okej, dobra. O kurwa, ale spukła.
No.
Co my tu mamy? Tu będziemy mieli grubasa. To w sumie spoko.
Many spooks. Tu będzie ktoś zaraz.
Może być, no.
Oj, ty, nie chcemy wracać. Halo.
Nie no, może expa chociaż troszkę by nam dało, nie?
O, słyszysz?
Ta, na przetwórni ryb.
Idziemy tam?
Chodźmy, no, zobaczymy. Nie musimy bossa zaczynać. <laughs>
Góra zamknięta.
Na górze chyba jest. Ja patrzę to okno.
Okej.
Dostał raz.
Zamknął.
Zmieniam miejsce. Bo boję się, że w player dostanę zaraz. No i on będzie za tobą gdzieś dookoła.
No, raczej tak.
To oni wyszli chyba. Tak, oni wyszli z budynku. Jeden wyszedł. Widzę go. Kurwa mać. Chujowo. Za późno się zorientowałem.
Ktoś biega przy mnie?
Ja nie. O, tam się ktoś inny strzela. Okej.
Ta, jest przy mnie gościu. Dostał.
Nice.
Leży.
W wodzie?
Tutaj.
Okej.
To był ten chyba pierwszy, co go tam...
Tak, tak.
Mapa jest o nazwie Królewski Kanion.
O kur... A potem?
Przez czterdzieści,
O.
A potem?
przez czterdzieści minut, a to można zobaczyć co potem?
Plecy, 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 Kuba. Tak jak zrobiłeś.
A czekaj, bo ja nie wiem, czy to w rankedach. A nie, to...
O właśnie, zobacz rękę.
Okej, okay, w, w rankedach jest dzielnica E.
Dostał?
Ja nie pomagam, się leczę. Nice.
Nie wiem, czy się sam nie podniósł.
Tylko raz może. Ktoś po ziemi chodzi, z budynku, z banty. Okno, okno, okno. Nie trafiłem. Ja pierdolę, gościu trafia, takie coś. Mm.
No, na normalach jest kanion przez czterdzieści minut, a na rankedach jest dzielnica E, a za dwie godzinki i dziesięć minut będzie Olimp.
Ładnie.
No to gitara, nie? No to możemy na Olimpa poczekać, nie?
No. Można.
Czyli Hunt.
Tak. Chyba podniósł, nie?
Mm.
Chyba słyszałem podnoszenie.
Ta, dwa, dwa kroki były. Uwaga, uwaga.
Kurwa! O! Jakaś śmierć.
Mm, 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 mm.
Cztery apteczki.
No, masz tego. Frontiermana, czy jak to się nazywa.
Okej.
Dodatkowe użycie jednorazówek. Znaczy narzędzi. No ja jestem w miejscu, no nie wiem.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Obydwoje w budynku, banty.
A, ty masz podgląd, tak?
No mam mapę. Obydwoje siedzą na tym jakby oknie.
Wyjebał się ktoś, to jest chyba cza... Kurwa mać.
No, oni siedzą w budynku, ale chyba dalej trochę niż, niż to okno. No ryzyko jest, nie?
No jest. No i co? I znowu chyba były jakieś strzały z tyłu, nie?
No ja dost... A, to zabiłeś tego w sumie.
Mhm. Chyba tego samego dwa razy. Ej, Angus. Jezus, już, już chciałem strzelać.
Spokojnie.
Z zombie tak się kurwa obracał jak gość.
Ja mam siekierę. <laughs> Nie wiem, czy nie, nie spróbuję zaraz wlecieć.
A co, co ty proponujesz?
No, że wlec tam kurwa z siekierą w łapie i jelo, nie?
No nie wiem, mogę zrobić jakieś dymy, nie? Fajnie by było, jakbyś na przykład wiedział, gdzie biec.
Yy, E. Strzał. Nie wiem, czy w oknie będzie, uwaga.
Nad tobą?
No Ella. Tak, to to okno, gdzie wcześniej siedział.
Co ty robisz, Angus? Agnieszka? Co ty robisz? Popierdoliło Rudego.
Ej, na streamku jest wszystko takie
Już umarł?
Przepraszam.
rzeczy?
Przepraszam, pan, przepraszam, Daniku, to nie do ciebie. Aga? Po ziemi, nie? Widzę typa?
I tam będzie jeden, tam będzie jeden.
Ja wchodzę.
To ty biegasz po drewnie?
Tak, oni... Tak, tak, po, tak, po drewnie ja. Nie mam naboi! Kurwa, tu jest gościu.
Wiem.
Nie miałem przygotowanego. Dalej tam jest, dalej tam jest.
Tak.
To jest kurwa zombiak.
Kurwa, nie mam naboi.
Dostał.
Dostał?
Leży, leży. Bierz banty, bo nie mam życia. Skanuj.
Nic nie widzę.
Uff, okej.
No to było... To było już fajne.
W chuj ciało leży.
Nie wiem, gdzie jest ten trup.
O, labelka sobie weźmiemy. Martini Henry.
Jest gościu?
Okej.
Za tym.
Tak.
Ja patrzę lewo w takim razie. Dostał?
Nice. Skanuję? Nie ma nikogo. On się mógł podnieść w sumie, to mógł być to, co zabiłem go.
Ja biorę od niego broń, bo nie mam amunicji. Jakąś podpalającą mamo ma.
Gdzie on leży?
Tutaj, jak jest w wodzie, to kurwa nic nie widać, nie?
A, tu jest jeszcze ciało.
Tak, to tego tam wcześniej zabiłem, to się chyba nie podniósł. To tu idealnie na pingu. A ja czekaj, poczekaj, bo ja nie zobaczę tego.
Okej.
Jak jest w wodzie, to...
Tutaj, tam gdzie stałem. O chuj, ping mi twój znikł. A dobra, widzę brońki. Brońki się świecą.
No, okej.
A czekaj, zeskanuję w sumie. Czysto.
No, ale przeskanowałem i go nie było. I nie wiem, czy był zaraz za granicą, czy co.
Czekaj, to jest dwa, cztery, pięć ciał chyba, nie? Plus minus.
Więc nie wiem, robimy jeszcze jednego, czy spierdalamy? Ja w sumie nie mam dużego paska jednego. Ja chyba bym wolał spierdolić i sobie żyćko kupić.
No to go spier- spierdalamy.
Ile to było? W pięć sześć ciał, czyli jeszcze w teorii może być dwa składy. A nie, ty tutaj dwóch jeszcze zabiłeś.
No.
No to jeszcze skład może być. Gdzieś.
No chyba, chyba, że coś w budynku się więcej wyjebało, bo to trochę śmierci było.
No to nie wiem, możemy zaryzykować niby, nie?
Nie, idźmy, idźmy, idźmy.
Gdzie to ciało, co zabiłeś tego tutaj randoma?
Może. Kościół!
Ja nie widzę.
Dostałem.
Ja nie widzę, nie widzę. Ja cofam.
Od prawej, od prawej, od prawej.
Nie widzę go. Klika. Tu? Chyba tu, nie? Ja cofam. Ja cofam byku do budynku. Dostałem. Chyba umrę? Nie.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Ma, ma blida, ma blida. Tak, jeden blisko ciebie już jest. Nice.
Leży? Jeden?
Jeden tutaj na środku. On tam go podniesie pewnie, nie? Jak...
Zombie go zaatakował.
Tak, tak, widzę. Blisko, blisko jest.
O tu! Dostał!
Tak, tak, no blisko, blisko.
Uff.
Nice. No kurwa, bliziutko było. Ja go nie widziałem, ja tak skanowałem, gdzie on może być, ale nie trafiłem go ani razu.
O kurwa.
To to jest cały serwer. To jest levering? A.
No, mam levering chyba. A nie, to sorry, tutaj nie mam. No to było, to było dobre.
To było Hugo?
Mhm. Zresztą yy, Gonia, ty Patryka poznałeś przecież.
No. Ten przystojny w okularach. Psy. O kurwa, nie padł na raz. Ty no. Ty. Umieram. Zabijecie go? Dwa razy dostał, jakie trzy?
A, może nie w głowę, nie? Tylko w stópkę.
No to styl, dwa razy.
No ale ode mnie też dostał raz. I dopiero go ty dobiłeś.
Kurwa niezniszczalny, nie? Nie wiem, szukam apteczki.
Dobra, ty, bo się zaraz znowu wyklikam z tego ammo i będę spał.
Właśnie tak kurwa się dziwię, że ty tak napierdalasz.
<laughs> Zadanko.
Gościu!
O chuj, dobra, leczę się.
Dwóch?
Pięknij.
Jeż...
Dostał?
Kierunek.
Tak, leży i jeden drugi, drugi został jeszcze.
Tu?
A, okej. To są świeże po respie.
Gdzieś w krzakach będzie chyba.
Tam ma przejście? A tam ma przejście.
A gdzie leży ciało?
Yy, tutaj na narożniku.
Tu.
Okej, widzę. Mógł być solo.
To ma przejście jakieś. Nie, nie, dwóch na pewno było.
Okej.
Ten drugi też dostał.
Obok mnie?
Jest?
Tak.
Lecę, lecę, lecę.
Tu też jest, tu też jest jeden.
Leży?
W tej, w tej, w tej dziupli jest, w tej dziupli jest, dostał raz.
Leży mój, mój leży, mój leży.
Okej, ja tam zombiaka zrobię. Ej, nejda tam wrzucę.
Leży. Leży, leży, możesz podnieść.
Ty, blisko.
No dwa najdy dostał, więc nie miał gdzie uciec.
Czy wszyscy trzej leżą?
Tak.
No dobra, to takie przejście jest. Kurwa.
E, to kurwa podkręciłem tego najducha trochę. Nie sądziłem, że aż tak go to zabije.
Może był, wiesz, nie, podpalony, niewyleczony.
Kurwa, dwóch snajperów mieli. Dobrze, że teraz się ich pozbyliśmy.
Go zero powra na tablecie.
Widzę, widzę.
Tak, to banty. Idę od prawej.
Leży.
Nice, super. Tam na... jeszcze...
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. No.
Dostał? Dostał?
Pięknijcie, dokładnie jak macie jak. Okej.
Tu. Ale... Ty widzisz go, Kuba, czy to skanujesz tylko?
Nie, skanuję, skanuję. Bo może podnosić.
Podejdźcie może, może podejdźcie razem. Chodzą tu. Przede mną. Nie mam najducha. Kurwa. No przede mną jest. Rzuca pszczoły na mnie.
Pięknie, jak pięknie.
Yy, po głowie mi pocisk przeleciał. Raszujecie? Nie, to są pszczoły. Kurwa, pocisk koło głowy, nie? Nie wiem skąd.
Ktoś do mnie strzela. Moje dwieście pięćdziesiąt. Nie trafiłem. On dalej jest za tym laskiem. Jest taki lasek. Tam gdzie patrzyli, tam gdzie zabiliście gościa prawdopodobnie.
Ten jest powalony cały czas.
No to on jest... On jest tu za laskiem, był.
Yy, tutaj.
Przynajmniej. Tak, tak, no. Może w krzakach gdzieś siedzieć, uwaga.
Tu.
To chyba dwóch.
Dostał.
Dostał, dostał, dostał.
Leży.
Leży, leży.
Jeszcze może być jeden.
A to ten, to ten sam co pierwszy, chyba. Tak po skinku.
Nie, ten leży tutaj.
Okej.
Może być w krzakach, uwaga, to jest bardzo...
Tu.
Tak. Night, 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 night.
Jest tutaj przy mnie.
Idę. Tak.
Kurwa, daj minąłeś się z nim.
No, właśnie.
Nice. <laughs> To cały team.